Gdyby nie ja, to on by nie szukał. Ja by ciebie nie spotkał.
O mój Boże! Mamo, chcesz, żebym zawału przez ciebie dostał?
Wiesz co, dużo nad tym myślałam i doszłam do wniosku, że młodzieniec z twoją pozycją społeczną powinien mieć już żonę. Sąsiadki gadają, że jesteś jakiś inny, jakiś wybrakowany.
Ależ matuś, znajomi mi mówią, że jestem spoko.
Przypochlebić się tobie chcą i tyle. Kirkorze, musisz zaraz pójść do pustelnika po poradę.
Mamo, na jakim świecie ty żyjesz? Gdzie ja teraz pustelnika znajdę przy takim globalnym przeludnieniu?
W bloku naprzeciwko siedzi w swojej celi. No, co się tak patrzysz? Teraz co drugi to pustelnik. Single się nazywają, czy jakoś tak.
A skąd mamo o nim wiesz?
Ogłoszenie czytałam. No proszę, syneczku, ożeń się. Zrób to dla swojej kochanej mamusi. Tak bardzo chciałabym doczekać wnuków.
No niech ci będzie, spotkam się z tym indywiduum, ale nic nie obiecuję.
No dobrze, syneczku, to już idź, idź.
Wyjście.
Kogo tam znowu niesie? Dopiero miesiąc temu rozmawiałem z takim jednym. Wejść!
Dzień dobry, na imię mi Kirkor.
Co?
Kirkor.
No dobrze, Kirkorku? Czego szukasz?
Chciałbym być szczęśliwy.
To zostań pustelnikiem.
No bardzo bym chciał, ale przysyła mnie matka. Chce zrobić ze mnie męża, ojca i pewnie kiedyś dziadka, a ja chłopakiem jestem młodym. Poszedłem na zabawę, pojeździł Mercedesikiem nowym. Ale pomyślałem, że czas własne życie cokolwiek odmienić, więc trzeba się żenić.
A zatem kobieta, o nieba, to ród węża, każda przysięgła swego dręczyć męża. Nie żeń się, człowieku, jeśli życie ci źle. Dobrze ci radzę.
Ale ja muszę, tak mi matka każe.
No trudno, trzeba słuchać matki. Zajrzyjmy zatem w mądrej księgi okładki.
Potrzymaj.
Stary, to nie, niezdrowa żywność.
Dlatego cię nie częstuję. Ale pamiętaj, trzymaj. O, mam. Słowacki w tym przypadku radzi. Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła.
No bardzo śmieszne, a gdzie ja teraz taką znajdę, co pod słomianym dachem żyła?
W skansenie, chłopie, w skansenie. Jedź tam w najbliższy weekend i pamiętaj, bierz pannę skromną i prostą.
No przecież garbatej brać nie będę, jeszcze czego. No to siemka, stary.
Czym się modlisz?
Ja jestem macho, yeah, ja jestem macho, ra, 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 ra.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
O, tak.
Miły o tak.
Jak żeś głupia kobieto! Mówię o tak, bo sprawia mi przyjemność, gdy mówisz o mojej urodzie. To znaczy, że jestem piękny, a nazywam się Graliec.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
Obcesowo zaczyna. Cóż to za dziewucha? Wprawdzie nie dziwię się, ile razy przez wieś idę, dziewczyny mdleją na mój widok.
Czy mnie kochasz, mój miły?
Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Tam za lasem, za starym borem, pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
A co pannie do tego? Zwie się Balladyna.
Niech słońce zgaśnie, jeśli mi to ciebie odbierze. Niedoczekanie jej. Nie pozwolę, żeby jakaś balladyna sprzątnęła mi ukochanego sprzed nosa. Ty jesteś mój, mój, mój!
Chyba ci rozum odjęło.
N- Nieprawda.
Prawda. Chyba za dużo się tych latynoskich telenowel naoglądałaś.
Ty nie rozumiesz, chcesz, żebyś został moim mężem. I musisz się zgodzić, bo inaczej zginiesz. A jeżeli ciebie nie będzie, to ja zginę. Więc musisz być mój.
Nie chcę i nie będę, więc
Daj już spokój. Nie chodź do niej, ja ci każę.
A kim ty jesteś, że mi do diabła rozkazujesz?
Nimfą wodną, królową Gotlandą.
A, wiem, to ta w czekoladzie, ale ja tam wolę wedla. Spadam.
I tak będziesz mój, zobaczysz.
Błagam się.
Skierko! Skierko, chochliku! No, gdzie są te diabliki? Jak ich potrzeba, to ich nie ma.
Co znowu?
Słuchajcie, mam dla was zadanie.
No.
Słyszałam, że podobno Kirkor szuka żony.
No.
Stańcie się niewidzialni, zaprowadźcie go do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa.
No. Okej.
Uczyńcie tak, by Kirkor zakochał się w jednej po uszy, wziął ją za żonę i wnet w drogę z nią wyruszył.
Dobra.
Wtedy grabiec mój będzie.
Już się robi, moja mała. O, sorry, królowo Goplana.
Zakończony dzień pracy. Wreszcie odpocząć możemy. Alino, daj stołki, to sobie siądziemy. Balladynko, twoje rączki od słońca zniszczone.
No właśnie, mój manikiur diabli wzięli. Lakier odpada, skóra popękana i jeszcze mam pracować jutro od rana?
Myślę, moja kochana córeczko, że jutro z Alinką dokończymy rozpoczętą pracę. Ty zrób sobie maseczkę, zadbaj o rączki i odpocznij raczej.
Ale mamo, to niesprawiedliwe. Kiedy Balladyna będzie się urodą zajmować, ja będę w pocie czoła męczyć się i trudzić, a ona zdąży się z grabcem umówić.
Z grabcem? To taki lekkoduch, groszek nie śmierdzi. Przydałby ci się, córeczko, lepszy mąż.
Krawiec moim mężem? Ależ skąd?
To po co się z nim spotykasz?
Pozwól, moja droga siostro, że ci to wyjaśnię. Ja z Grabkiem z nudów randkuję, ale wciąż na odpowiedniego chłopaka poluję. Mój mąż musi być bogaty i mieć co najmniej trzy chaty. Jedna w mieście, druga w górach, a trzecia nad morzem. Wtedy na zamążpójście zgodzę się. Być może.
Cicho, cicho, siostrzyczko. Coś tam słychać w dali.
Aha.
Ktoś na moście się zatrzymał.
Ale fura. Zepsuła mu się.
Gdzieś dzwoni.
Jak błyszczy komura ze złota chyba.
On właśnie do nas zmierza.
Dawaj szczotka i no uczesać się trzeba.
Proszę.
Dzień dobry, przepraszam za najście, ale szukam mechanika. Mój Mercedes, <laughs> nówka sztuka, wpadł w dziurę na moście.
Witamy, witamy w naszym skromnym domu. Nigdy nie odmówiliśmy pomocy nikomu. Przykro mi, ale warsztat otwarty będzie dopiero jutro, więc zapraszamy w gościny. Proszę siadać, proszę. A oto dwie moje urocze córeczki.
Balladyna
Nie, Alina.
Po co się skradasz? Przecież jesteśmy niewidzialni.
Kurczę, Goplana nie powiedziała nam, w której dziewczynie mamy rozkochać Kirkora.
A niech to kule biją, zakocha się w obydwu. Niech zacznie działać eliksir miłości.
Z jakich kadzideł ta woń się wylała, Diora czy Calvina Kleina zapachu gama to cała.
Ale to tylko mydło Bambino, takie dla dzieci.
A więc to ty, Balladyno, tak pachniesz aż miło.
O tak, Balladyna bardzo dba o siebie. A przed lustrem czuje się jak w niebie.
Słuchajcie, matko, w świat wyjechałem szukać pięknej i ubogiej dziewczyny. Dalej nie jadę. Widzę, że tu żonę znajdę. Jest tylko mały problem. Nie wiem, którą poprosić o rękę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, ten za żonę Kirkor wybierze.
Posłuchaj, Kirkorze młody, coś matce staruszce przychodzi do głowy. Oto niech idą rankiem w las dziewczyny, każda z nich weźmie dzban z gliny i niechaj malin szukają po lesie. A żoną twą zostanie, która pierwsza dzban pełny przyniesie.
Ja słuchaj mamy.
Kurczę, to mi się podoba. Niech dziewczyny ruszą do konkursu w myśl zasady. Kto pierwszy, ten lepszy.
Rusz się, Balladynko, ja tymczasem przygotuję ci dzbanek.
Bierz się do roboty ostro, bo bez pracy nie ma kołaczy, siostro.
Biegnij, biegnij, głupia. Niespodziankę mam dla Aliny. Raz, dwa wpuszczę siostrzyczkę w maliny. Drogi Kirkorze, godny Słowackiego ten pomysł jest być może, lecz ty, człowiek światowy, bogaty, po co ci maliny, w których są robaki? Ja za marne grosze na skupie tych malin dla ciebie ile zechcesz kupię.
Niech to piorun trzaśnie, takiej żony trzeba mi właśnie.
Anna Faktyczna, minęła osiemnasta. Zapraszam na wiadomości. Od kilku dni odnotowujemy dziwne zjawiska atmosferyczne. Trzaskające pioruny są nam co prawda znane, ale pioruny bijące ludzi, którzy coś przeskrobali, to zupełna nowość. Drżyjcie więc wszyscy nicponie i lenie, bo z nieba piorun może dać wam bolesne ostrzeżenie. Znany biznesmen pan Kirkor wykupił fabrykę czekolady Goplana i chce zmienić i chce zmienić jej nazwę na Balladina. Poza tym pan K. zamierza pojąć za żonę nikomu nieznaną Alinę, która, jak głosi plotka, uzbierała dla niego pełen dzban malin i wygrała konkurs. Natomiast jej siostrę, Balladynę, wcześniej rażoną piorunem, aresztowali stróże prawa, bo wszczęła bójkę w miejscowym skupie malin, których nie chciano jej tam sprzedać.
A teraz wiadomości z ostatniej chwili. Policja. Policja pomaga w poszukiwaniu niejakiego Grabca, który ukrywa się przed zaręczynami w pobliskich lasach. Oto portret pamięciowy poszukiwanego. Ktokolwiek widziałby osobnika odpowiadającego rysopisowi, proszon, proszony jest o niezwłoczny kontakt z agencją. Nasza korespondentka jest na miejscu zdarzenia i miała okazję rozmawiać z niedoszłą narzeczoną. Halo, Marzanna, oddaję Ci głos.
Witam, Marzanna Leśna. Poszukiwany chłopak wprost oczarował dziewczynę, która przysięga, że zaprowadzi go na ślubny kobierzec. Desperatka poszukuje go już kilka dni bez jedzenia i picia. Ach, jak wielka jest siła miłości. Swoją drogą, może kobieta powinna rozejrzeć się za innym kandydatem na męża. Dziękuję za uwagę. Marzanna Leśna, Wiadomości z lasu.
Na, na tym kończymy wiadomości. Życzymy Państwu pogodnego dnia. Uwaga na pioruny. Do zobaczenia.
Ups. Dzień dobry. Witam wszystkich w naszej bajce. Niestety, jakby to powiedzieć? No, jakby to powiedzieć?